Nie rzucaj, Świru.
No?
On chce się nasmarować.
O, nie, to... Nie.
Kaptur się założy spania. Spokój, bez głupot.
Ło, uwaga, bo...
Uwaga!
Bez głupot, dobra.
O, teraz to przegiąłem.
Głowa w śnieg, jak strój.
Jaka torpeda.
Okej. Artek.
Wszędzie jesteś.
Pamiętaj, ja wiem, gdzie mieszkasz. Ja znam twój adres. Siniaki na plecach.
Fajnie, bo mam świeży śnieg.
Bolało!
O nie!
O nie.
Dawaj go, smaruj! Smaruj go! Ja go tu już stanie w parterze go mam.
Ale którego?
Którego? Czekaj, będzie stójka, będzie stójka! Będzie stójka!
MMA. 3, 2, 1! Dobra.
Odklepał!
Dajcie mu spokój, deska mu się złamała.
O, ja nic nie odklepałem. O!
Dzwonić po skuter? Ja, dobra.
Klapka mi spadła. O fuck! O!
Basta.
Spokój się!
Jak zacisnął zęby.
Masakra. Dobra, chodź jeszcze kilka fajnych skoków ogarnij. To są deski.
Nie, tak do tyłu nie, bo no to puść! Puściłem, no.
Dobra, spokój, spokój.
Nie ma szans, partnerze. Fiodor jest niezabitny, nie wiesz, niezniszczalny.
Zatrzyj się teraz ten. Najman walczy z tym.
Z kim?
Hardkorowy koktajl.
Pierdolisz, ale głupi.
Jeszcze, nie? Dobra.
Koksu go pojedzie, coś.
Ja, no problemu.